Uwaga i...
I...
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
Sara! Brawo!
Jeszcze raz, silno. Tak, Natalka ci pomoże?
Nie, Sara.
Razem? Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Uwaga. Teraz ty. Jeszcze raz.
Mocno. Jej! Brawo!
Brawo!
Brawo! Jeszcze raz? Tak? Jeszcze raz chcesz dmuchnąć? Okej. A może teraz z Natalią razem, tak? Natalia i Sara teraz razem. Uwaga. I...
I?
Uwaga i razem. No.
A Sara.
Dobrze! Brawo!
Brawo!
Super!
Super!
Again?
Daj, daj.